Nigdy, nigdy nie śpię. Dwa cztery gram, jak nie jestem skajtem. Nigdy, nigdy nie śpię. Robię tą big, big party będzie. Nigdy. Dobra, sprawdźmy w takim razie, co tu mamy. Boxdel i Gola załamani. Sprawdźmy. Wow, Michał Boxdel Baron, wielki włodarz, piłkarz.
Powstała nowa federacja, gdzie influencerzy będą grać w piłkę nożną. Sprawdziłem, kto stoi za tym projektem oraz zapytałem Boxdela o rzekome łamanie zakazu konkurencji przez niego samego, jak i Wojtka Gole. Natsu nagrała film, w którym opowiedziała
Mam déjà vu, ale tym razem jest jedna osoba na, na tym, na kurwa sofie.
o tajemniczym odejściu
Nauczyli się. <laughs> Nauczy... Natsu, co ty...
Patrycji Mołczanow z projektu Natsu World. Robert Pasut w swoim stylu odpowiedział na Insta Stories Daniela Majewskiego.
Niefortunna, niefortunna ta. <laughs> Niefortunna klatka.
Już niedługo influencerzy nie będą mogli reklamować zabiegów medycyny estetycznej. Natan Marcoń zasugerował, że celowo wzbudza kontrowersje wokół
On na masę wszedł, kurwa? On tak nie wyglądał. Czy to tak włosy mu zrobiły z buzią? Włosy też dużo zrobiły, nie? Ale dziwnie wygląda teraz w tych włosach. Tamte były w chuj lepsze moim zdaniem. W chuj lepiej wyglądał w dłuższych włosach.
swojej osoby, a na koniec zebrałem kilka informacji o ekipie, w tym żart tromby z Wersow. Witam Was w nowym odcinku z podsumowaniem najciekawszych.
Ej, bo wiecie, bo Barcelona grała w logo Wersow.
Gdy powstało Natsu World, zakładałem, że będzie to projekt budujący zasięgi na kontrowersji i aferach.
Oho.
Osobiście zaglądam tam głównie, jak coś się dzieje, no i jest kolejny.
Czyli w, nigdy nie zaglądasz, bo nic się nigdy nie... <laughs> Dobra, muszę przestać. Przepraszam. Nie zaczepiam nikogo, wszystkich kocham, jesteście super. Lubcie ten projekt dalej, oby tak dalej. Kibicuję wszystkim.
Tym razem chodzi o Patrycję Mołczanow, która najpierw dołączyła do Natsu World, a następnie bez większych wyjaśnień wyprowadziła się ze wspólnego domu. Natsu
Ej, bez kitu! Ona przecież dołączyła do Natsu World. A, to nawet zapomniałem o tym. Mega ciekawa osobistość w takim razie, skoro wszyscy pamiętali. <laughs>
Wyrażała takie chęci, żeby wziąć w tym udział i żeby czynnie brać udział w projekcie. Była też fajnie nastawiona, tak zafascynowana tym, że znowu coś się wydarzy fajnego, że będzie miała z kim tworzyć.
Jaka smutna muzyczka, Boże! Tak, jak odeszła, to ją jeszcze zwyzywali, że i tak jest tak samo, jak jej nie było. <laughs> Serio, kurwa?
No właśnie, bo ze słów Natsu wynika, że zarówno Patrycja, jak i reszta członków Natsu World byli za
Jak to? Ale jak? No i tak, dobra, i tak nie ma różnicy, kurwa.
super, ale ostatecznie nie było. Podobno Patrycja albo była zajęta, albo przesiadywała w swoim pokoju i nie chciała brać udziału w nagrywkach.
<laughs> Rudy cieplutki zyki.
Z początku wszyscy to rozumieli, bo wiedzieli, że
A kto powiedział dołącza? Ja powiedziałem dołącza? Czy powiedziałem dołącza? Czy kto popełnił błąd? Bo nie wiem. Nie, nie ja... A, Natsu powiedziała. A, już myślałem, że jestem głupi. Przepraszam. Znaczy, no za nic nie muszę przepraszać.
To dostaliśmy jakieś tam minimalne tłumaczenia, ale ja do dzisiaj nie wiem, co takiego się zadziało, że Patrycja na samym początku była bardzo szczęśliwa, że weźmie w tym udział, po czym po dwóch filmach, w których wzięła udział, po prostu przestała się angażować. I w
<laughs> Depresja. A to nie jest tak, że ona była w... Czy Patrycja Mołczan... Bo często jest... Ona nie była w jakimś związku z kimś tam, k***a, w tym, w tym, tym i zerwali i dlatego odeszła? Ona z cegła byłą? Z cegła byłą, k***a, co ja pierdolę. Ja mam już jakieś k***a zacieki w głowie. Z cegła byłą? Z cegła była? Z cegłą, k***a, z cegła była! Co ja pierdolę, stary? Dobra, ja już k***a Sentino, nie? Cegła to jest, cegła to jest ten Sentino, nie? Dobrze kojarzę? Czy, czy, czy coś, coś, coś mówię źle? Okej. No widzicie? Wiecie, kogo mogła wybrać? Mateusza Fischera, który wręcz ją adorował, wręcz na kolanach leżał i nagrywał TikToki, że ją kocha. A ona wybrała cegłę i teraz mano. A mogła wziąć Fischera.
Po prostu się wyprowadziła. I Patrycja do, ze mną nie porozmawiała do dzisiaj.
Jako że wkład Patrycji był znikomy,
What? Dobra, to jest akurat dziwne, że nawet nie powiedziała siema. Siema, idę stąd. <laughs> Tylko się spro... Tylko się spakowała i wyjechała.
to jej odejście niewiele zmieniło, tak stwierdziła Natsu, która w ostatnich słowach filmu stwierdziła, że nie poczuli różnicy. I teraz przytoczę ten fragment, bo to jedyne słowa, do których Mołczanow się odniosła.
Szkoda, że tak wyszło. Mimo że z nami mieszkała, to nie było jej tak dużo, więc nawet to, że ona się wyprowadziła, tak szczerze, my nie poczuliśmy różnicy. Nikt z nas
Smoking on, on kurwa Patrycja Mołczanów pak. Jesus, Natsu! No naprawdę, ale że zjarałaś paczkę z Mołczanów, to kurwa powiem ci szczerze, nie spodziewałem się tego po tobie, nie?
tutaj nawet nie poczuł różnicy, że tutaj Patrycji nie ma. Ewentualnie Dominik.
No właśnie, bo na
<laughs> O kurde. Mega drużyna.
TikToku krążyły różne urywki z filmu Natsu World, w tym ten, który przed chwilą widzieliście, i pod nim znalazł się komentarz Patrycji. Skoro tego nie odczuli, to po co robić piętnastominutowy odcinek na ten temat?
Eee, I tak i nie. Uważam, że Natsu mogła po prostu powiedzieć, że Patrycja odeszła bez, bez słowa i oni nie wiedzą, bo pewnie ludzie kurwa dopytywali, natomiast takie p***lenie, że nie odczuli, to już ewidentnie, ewidentnie Natsu jest na nią wkurwiona za to, myślę. Bo gdyby nie była wkurwiona, to by nawet pewnie o tym nie powiedziała. Wiesz, o co chodzi? Wydaje mi się, że po prostu wkurwiona jest, że ona jej nie, po nie powiedziała, że odchodzi i dlatego taki pstryczek zrobiła.
Swoje zdanie na ten temat przedstawiła również Julia Żugaj, która podczas jednego z wywiadów stwierdziła, że Mołczanow nie zrobiłaby czegoś takiego bez powodu.
Oho!
I chciałabym porozmawiać e, z Patty bardzo, bo, bo wiem, że coś musiało się stać, że ona podjęła. To nie
Teoria spiskowa. Co się stało?
jest tak, że znam Patrycję, ona nie, nie jest taka, że po prostu obrażam się i wychodzę, jakby musiała mieć jakiś powód do tego.
Raczej nie jest to zalążek wielkiej.
Ej, Julia Żugaj teraz gra kurwa koncerty? Julia Żugaj koncerty. Ona jest teraz w trasie koncertowej? A jest, Miłostki on Tour, Warszawa. Kurwa, trzydziesty... Kiedy ona to będzie grała? Grudzień, listopad. Okej, ciekawe. Kurwa, trzy terminy w Warszawie gra? What the fuck? Muszę chyba wziąć z niej przykład i zrobić kurwa part dwa Toxic Tour.
W tym momencie uważam, że Patrycja powinna odpowiedzieć i wyjaśnić, o co chodzi. Głównie dlatego, że film Natsu World pozostawia wiele niedomówień i stawia ją w złym świetle. Może faktycznie miała jakiś
Ej, przypomnijcie mi, żebyśmy wygooglowali na YouTubie, czy jest jakiś filmik z koncertu Julii Żugaj. Jestem mega ciekawy, jak ona ma to zrobione. Ale widzę, że scenografię ma. Spoko, jakieś kwiatki. Takie trochę sanachowe, trochę Natalia Schroederowe.
Ciekawy jestem. Na gitarze nawet grają. Mega.
Może faktycznie miała jakiś sensowny powód i łatwo odbije piłeczkę. W tym momencie trudno stwierdzić, bo nie znamy jej wersji zdarzeń. Na rynku pojawił
Nie wiem, dziwna jest ta sytuacja, tak szczerze, widzowie. Nie wiem, no jakby jak mieszkasz z kimś i nawet coś jest nie tak, no to przecież można powiedzieć siema, no sorry, kurwa, nie lubię już was. Nie podoba mi się to i to, wypieram. A tak to jakoś tak dziwnie, nie? Bez słowa trochę. Szczególnie, że się znali długo, nie? Mi się wydaje, że po prostu ona się z chłopem, kurwa, rozstała i... No ale to tym bardziej, jak się z chłopem rozstała, no to kurwa... Gdzieś słyszałem o takiej sytuacji? Popo, gdzie? Gdzie słyszałeś taką sytuację? <laughs> Ciekawe. Mega ciekawe. <laughs> Ja, sorry, nie lubię cię już. No tak, no nie wiem, no cokolwiek, kurwa, no. O co chodzi, że jest w ciąży? Jakaś teoria, że jest w ciąży. Co wy piszecie z tym, że jest w ciąży, kurwa? Ja widziałem jakiegoś TikToka, że Patty... Najlepsze jest to, że te, te kurwa TikToki, co robią z nimi, że ona jest w ciąży, to jakieś kurwa kidosy robią stare dziesięcioletnie, one tak. Nowa teoria, Patrycja Mołczanow jest w ciąży. Wrzuciła zdjęcie z rozpiętymi spodniami. Czyli chyba jej się brzuch nie mieści, kurwa. Do spodni jest w ciąży. Nie no, wcale to nie jest tak, że teraz jest taka moda, kurwa, że po prostu się wrzuca jakieś pinterestowe zdjęcia, że nie mają spodni dopiętych po prostu, jeansowych, nie wiem. Milion razy to widziałem gdzieś, no. Teoria z, z TikToka to jest najlepsza rzecz, nie?
owalny kształt boiska, dwie połowy po dziesięć minut, gra bez
A, to ja nawet nie doczytałem tej umowy do końca, nawet nie wiedziałem, że jest owalny kształt boiska. Ja po prostu powiedziałem tak. Gram koncerty wtedy, nie, nie ma opcji, nara.
zmian. Jeżeli zawodnik nie ma siły, by kontynuować spotkanie, jego drużyna musi grać w osłabieniu.
<laughs>
Każdy team może skorzystać z pomocy superbohatera, już niedługo dowiecie się więcej. W momencie, gdy nagrywam ten materiał, ogłoszonych jest czterech kapitanów
A on mówi nasz tak, Michał, ale wiesz jaka tam jest zajebista stawka? Ja mówię, k***a, i chuj to, ja gram koncerty, czekałem na to całe życie, k***a. W chuj mam jakąś piłkę nożną teraz. Pobiegam se, k***a, za rok, jak zrobią drugą edycję i będą chcieli mnie zaprosić, to se pobiegam, k***a. Teraz koncerty, k***a. Wiesz o co chodzi.
drużyn, a konkretnie znany z ekipy Tromba, a k a Mateusz Trąbka, Wojtek Gola, znana z Team X Monika Kociołek,
Już mnie nie zaproszą? Kurwa, sadek. Mega sadek, stary, nie? Nie, no myślę, że mnie zaproszą. Bo ja wyraziłem chęć na, na przyszłą edycję. Powiem tak, nawet się cieszę, że teraz nie biorę udziału, bo zobaczę, jak to będzie wyglądało. Czy to jest jakaś siara, czy fajnie to wyjdzie. Dobrze, że na pierwszy rzut poszły takie osoby jak Monika Kociołek. Zobaczymy, jak, jak to pójdzie i wtedy będę wiedział, czy chcę się w to angażować.
Michał Boxdel Baron oraz jedna z topowych
<laughs> O, jeszcze Natsu jest, no. No i no to już idealnie. Nie wiem, no te wklejone piłki są mega pojebane, nie?
polskich influ, Natsu. Kapitanów, a tym samym
Widzowie, oni jeszcze nie wiedzą, że ja kiedyś grałem, kurwa, w trampkarzach, kurwa, Polonii Głubczyce. No, właśnie tak. Ja się, kurwa, zdziwili, jakbym tam, kurwa, zrobił siu.
w zarządzie move jest również Jakub Jan Michalik, ale o nim nie ma zbyt wielu informacji.
Wow. To jest chyba, widzowie, tak, że to jest tak. Femme M M A, Stanowski i Spotlight chyba, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien.
Przeglądając Twittera, w tym posty o Move, trafiłem na ciekawy komentarz, który nieco mnie zaintrygował. A to
Oho, muzyka w tle, widzowie. Zawsze jak wchodzi ten beat u Revo, to mam wrażenie, że wbija ten, że wbija jakiś, yy, że wbija jakiś ku... beat yy, tego.
ciekawy komentarz, który nieco mnie zaintrygował.
Yeah, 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 yeah.
A to nie jest tak, że oni mają deal z Betclic, a reklamują Fortunę? No i faktycznie, na koszulce Wojtka Goli, jak i Boxdela, którzy są włodarzami Fame M M A, jak i na koszulce Tromby, który walczy w main evencie Fame szesnaście, widać duże logo Fortuny, czyli jakby nie patrzeć konkurencji Betclica, który od dawna współpracuje z Fame.
I zaraz ku... drumsy. Pow! Aha.
W tym momencie przypomniała mi się akcja z Mateuszem Murańskim, który był posądzony przez Tańcula i szalonego reportera o reklamowanie ruskiego bookmachera. Wówczas Boxdel i Wojtek Gola mocno się obruszyli, w tym wypomnieli umowy o zakazie konkurencji w umowach zawodników.
Nie no, ale firma musi przeanalizować też, jeżeli tam doszło do jakichś zawirowań związanych też z Betcliciem, no nie ma co ukrywać, że w, kont- w kontrakcie jest zapisane, że e, zawodnicy...
Zakaz konkurencji.
No dokładnie, więc...
Poczekaj, Betclic jest oficjalnym sponsorem gali, a tutaj jest sponsorem Fortuna, tak? W sensie tego Move coś tam. Ale... Ale poczekaj, ale... No dobra, ale kurwa, to nie jest tak, że to jest po prostu jako osobny podmiot i że to nie ma znaczenia?
Nawiasem mówiąc, ostatnio Wojtek Gola udzielił wywiadu Kaniewskiemu, gdzie wprost powiedział, że jeśli Popek zawalczy na Prime M M A, to zostanie wykluczony z Fame i High.
Jaki jest wasz cel w tym wszystkim?
Właśnie cel jest taki, aby zawodnicy szanowali nasze kontrakty po prostu, aby nie było, nie dochodziło do takich sytuacji jak teraz, gdzie na przykład, wiesz, Popek ma mieć potencjalną walkę
No nieźle, Popo. Masz mieć potencjalną walkę, a idziesz do Prime'a? Mega, mega kurwa. Chujowe zachowanie, Popo.
w Prime, nie?
Okej, czyli Popek, biorąc walkę w Prime, łamie wasze zapisy kontraktowe?
Oczywiście ma, ma zakaz
Mega stary, chciałeś iść na hajs wyjebać, nie? Mam nadzieję, że dostaniesz zakaz, nie?
Napisałem do Boxdela, żeby się dopytać, o co tutaj chodzi.
Damn.
Otrzymałem od niego oficjalnie brzmiącą wiadomość, która bardziej brzmi, jakby pisał ją Krzysztof Rozpara. No ale jeśli ktoś chce, to możecie zatrzymać i przeczytać całą wiadomość, natomiast ja zacytuję najważniejszy fragment.
Ja przeczytam.
Oczywiście treść naszej umowy z
O ja pierdolę. Dobra, niech on czyta jednak.
Betcliciem zna bardzo wąskie grono osób, ja się do niego zaliczam i zapewniam Cię, że nasze zaangażowanie w projekt Move nie narusza w żadnym stopniu nawet jednego zapisu tej umowy. Powiem więcej, mimo że umowa nas do tego nie obligowała, to poinformowaliśmy Betclic z dużym wyprzedzeniem o naszym zamiarze zaangażowania się w ten projekt. Czym różni się rzekoma promocja bookmachera przez Mateusza Murańskiego od dużego logo Fortuny na bluzce Boxdela, Goli i Tromby? Nie wiem, bo nie mam wglądu do umowy, ale nadal wydaje mi się to nieco dziwne. Przecież podczas Move tak samo będą padały formułki sponsorskie, a wszyscy trzej już teraz reklamują tę firmę swoim wizerunkiem. W każdym razie temat
No kurwa, niby tak, ale z drugiej strony ja patrzę na to inaczej, że patrz, załóżmy, organizujesz kurwa galę, fe, swoją galę, nie? Głównym sponsorem jest kurwa Betclic, więc on jest głównym sponsorem, tak? Więc y, on jakby sponsoruje galę, ale nie sponsoruje każdego z osobna. Co nie? Więc, więc nie sponsoruje każdego z osobna, więc w momencie jak Jacek promuje... Nie wiem, kurwa. Nie, czekaj, inaczej. Inaczej, czekaj, jak ja to rozumiem? Oni sponsorują galę całą, Jacek przychodzi ze swoim sponsorem, a ja nawet nie wiem, dobra, nie wiem, kurwa, nawet nie wiem, co tam było, kurwa, w tym. Nie pamiętam. W każdym razie, nie wiem, nieważne.
Chodzi mi o to, że kurwa, Boxdel chyba nie reklamuje po prostu Fortuny jako bezpośrednio, tylko trochę pośrednio, bo Fortuna jest sponsorem całego eventu, więc teoretycznie każdy będzie kurwa obrędowany, ale nie jest to jakby bezpośrednio reklama ich... Nie wiem, kurwa, wyjebane mam. Tak wytłumaczyłem, że nic nie wytłumaczyłem. Bo wiecie, czemu nie mogę się odnieść do tego? Ze względu na to, że kurwa nie wiem, co zrobił Jacek Murański. <laughs> Bo nie pamiętam. Chuj to, no nieważne, jak kurwa Betclic nie ma problemu, no to kurwa my też nie mamy problemu. Wyjebane, no. Jest w umowie za zapis o zakazie konkurencji bookmachera, jak jesteś na gali, ale jeżeli przed podpisaniem umowy miałeś umowę z innym bookmacherem, to już kwestia dogadania się ze sponsorem. A, okej. No i to pewnie, pewnie tak się dogadali, no.
Robert Pasut rozkręca się w klimatach komentarii i tak jak ostatnio odpowiedział Tańculi szalonemu reporterowi, tak teraz odpowiedział Majewskiemu.
Oho.
Chodzi o Insta Stories, na których Daniel tłumaczył się z rezygnacji z udziału w Fame M M A. Pasut przeanalizował jego słowa i wprost powiedział, że nie prowokowałby go przebierankami za Dane i generalnie nie atakowałby jego bliskich.
I tam za przykład podał, no przyjdzie Robert przybrany,
On tak, musimy kurwa jakoś mikrofon stary wziąć, taki bezprzewodowy, żeby nie rzucał się w oczy, bo taki, co będzie stał, to za bardzo się będzie rzucał w oczy, dlatego weźmiemy bezprzewodowy mikrofon i umieścimy kurwa odbiornik na jebanej szyi, żeby kurwa nie było widać, żeby aż tak bardzo się nie rzucało w oczy, umieścimy odbiornik kurwa na szyi zamiast do kieszeni kurwa.
Pasut przyjdzie przybrany za Dane. Słuchaj, po pierwsze, dwie części są.
<laughs>
Pierwsza część, my się
No bo to jest tak, że ja, ja to miałem takie coś, to jest jakby, ja wiem, że to ma chyba wbudowany mikrofon, ale generalnie to się używa tak, że się wpina mikrofon na kabel, to się daje do kieszeni, a sobie podpinasz taki mały mikrofon tutaj, bo to samo miał ziemniak, jak nagrywaliśmy, więc to jakby się wpina mikrofon do tego, prowadzisz kabel pod koszulką i robisz tak, żeby go nie było widać, nie?
Odniósł się również do jednego z głównych argumentów Majewskiego, czyli sensu samej walki. I rzeczywiście największe emocje wzbudziłoby starcie z Parisem, ale walka z Pasutem również miałaby sens. Mają historię różnych mniejszych lub większych spin, długo
Bym zobaczył kurwa Parisa tak szczerze. Chociaż z drugiej strony, czy Parisowi potrzebna jest walka, kurwa, i pajacowanie? Nie jest mu potrzebne. Nie jest mu potrzebne, nie musi tego robić i uważam, że jak nie zrobi, to nawet mu wyjdzie na dobre. Bo będzie miał kurwa swój jakby, wiesz, będzie mógł powiedzieć, że nigdy nie wziął walki, sam se zbudował wszystko i jest niezależny od, od kurwa, od, od, od jakichś tam gal i tak dalej, nie? Nawet lepiej, kurwa. On se streamuje swoje rzeczy i fajnie. Nie wiem, Paris, kurwa, szczerze, Paris to jest chyba, nie wiem, mam wrażenie, że Paris to jest najmniej problemowa osoba zaraz po Guciu z Twitcha. Tak szczerze. Czy Paris, kurwa, się do, do kogoś ten? Do nikogo, stary. Do nikogo nie ma problemu. Robi se swoje rzeczy, kurwa, między swoimi ziomkami i, i stary ma wyjebane, nie? I bardzo mi się to podoba u Parisa jest to, że on se odpala po prostu to, co chce, wiesz co chodzi? Raz se odpali G T A, raz se gra cały dzień w FIFA, raz se gra w jakieś kurwa Pokemony na emulatorze, których nikt kurwa nie gra.
Ale on ma wyjebane i to jest, to jest fajne, nie? To jest mega fajne akurat.
Daniel cały czas mówi, że ta walka nie byłaby show takim dużym między mną a nim. Kiedy mamy pięcioletnią historię konfliktu, czy tam parodii, kiedy on robi osiem lat w internecie, ja robię dziesięć, nasze drogi się
Ja uważam, że kurwa Pasut by zrobił w chuj show. Ja myślę, że Pasut człowieku by tam jakiś kurwa cosplay zajebał taki, że kurwa jakąś pojebaną rzecz by odjebał, nie? Zresztą już pokazał kurwa, co potrafi wtedy z tym Jackiem.
Powiem wam, że rozumiem frustrację Pasuta, ale z perspektywy widza mam takie podejście, że jak Majewski nie chce walczyć, to niech nie walczy. Już niezależnie, czy faktycznie zmienił podejście, czy miał kontuzję, czy się boi, czy fusy w kawie tak mu przepowiedziały, nie chce to nie. Być może mocne słowa Pasuta wjadą mu na ambicje i zmieni zdanie, ale ani na to nie czekam, ani na to nie liczę. Jak byłaby taka walka, to fajnie.
Majewski marzy o Parisie.
Jak nie ma, to trudno i żyje się dalej.
No ale raczej nie dostanie tych. No nie, no Paris nie zawalczy, myślę.
Czekałem na face to face Natana Marconia z Wiejskim Koksem, bo byłem ciekaw, jak
Ale teraz jest drama, widzowie. Znacie kurwa artystę Ralph Kamiński? Ja nie znałem do... Jak... No nie znałem aż tak bardzo, w sensie słyszałem o nim, yy, ale nie słuchałem jego muzyki za bardzo, bo jest zbyt alternatywna dla mnie. To jest ten taki ziomek, yy, to jest ten taki ziomek, co takie robi yy, bale chyba? Bale robi? Tak się ubiera, tak bardzo, tak w garniturkach i w ogóle, tak, takie nawet spoko stylizację robi, w sensie jakby spoko yy, postać stworzył, ale yy, co mnie śmieszy? Śmieszy mnie to, że on teraz ma, mm, on teraz ma współpracę z Makiem i kurwa mnie najbardziej bawi to, jak właśnie takie współprace z Makiem dos- dostają osoby, które tak, są weganami, kurwa, nienawidzą stary krzywdy zwierząt, w ogóle są naj, najgłośniejsi, kurwa, na temat tego, że zwierzęta są zabijane, wielkie korporacje, konsumpcjonizm, jak można, kurwa, coś takiego robić, a później kończy się tak, że biorą współpracę z Makiem i jego fani, kurwa, go wyzywają teraz pod Instagramem, że fu, jak można, masz krew zwierząt na, na rękach, by ja pierdolę, stary. Kurwa, ale nawet mi go nie żal, nie? Nawet mi go nie żal ze względu na to, że sam se kurwa wychował takich ludzi, stary. Ja mam na przykład wyjebane. Ja nie udaję kurwa tego, że nie wiem, że se nie zjem maczka. Uważam, że McDonald's jest syfiasty, ale kurwa nie, wpierdolę pewnie jak wyjdzie kurwa drwal. Pójdę i se wpierdolę na jakiś czas, wiesz, wiesz o co chodzi? Raz na jakiś czas. Uważam, że to jest jakby, to nie jest złe, jak się je to w odpowiednich ilościach. Wiesz, o co chodzi? I kurwa, i nie pierdolę o tym, że jak można jeść w McDonaldzie, wspierać wielką kurwa korporację. I później jakby mi przyszedł taka współpraca z McDonaldem, to bym miał wyjebane i wy byście też mieli wyjebane, bo bym kurwa nie był hipokrytą jebanym. Tylko kurwa prawdziwy człowiek. A, a, a ci kurwa tak, pierdolą przez całą karierę kurwa o tym, Jezus, korporacje zabijają ludzi, zabijają artyzm, a później biorą kurwa współpracę z McDonaldem. To nie wiem, kto jest bardziej prawdziwszy? Ten, kto kurwa ma wyjebane i mówi wprost, żeby se wpierdolił Maka, czy ten, kto kurwa pół kariery udaje, że jest kurwa wielkim przeciwnikiem wielkich korporacji, a na końcu bierze kurwa współpracę z McDonaldem? Nie wiem, bez sens. On ma swój zestaw jak Matczak? Nie. Jest coś takiego, że jak zbierasz punkty do Maka, to możesz odebrać punkty i później mieć jego koncert w telefonie. Jakiś ekskluzywny koncert w telefonie. Za punkty koncerty możesz oglądać na telefonie.
I, i to jest to spoko pomysł jakiś tam, kurwa, coś ciekawego, ale no kurwa, wiesz, jakby, no dziwne, nie? Chociaż ja szczerze wolałbym, kurwa, szczerze, jakbym miał brać współpracę, w chuj chciałbym maka, ale zestaw i w chuj chciałbym zestaw Happy Meala swój. Zabawkę chciałbym zrobić, a nie jakieś gówno, kurwa, jakieś tamte, tylko żeby zabawka była, stary. Na przykład jakaś moja figurka albo coś takiego. To by było zajebiste. Happy Meala, czeku, żeby zrobić własnego. To by było fajne, a nie jakieś tam, kurwa, wiesz, wyjebane. Jakiś, kurwa, nie wiem, mały multi na przykład, albo coś takiego, no nie wiem, cokolwiek, stary. To by było mega fajne, nie? I Happy Meal, stary, żeby było jabłuszko jeszcze w zestawie, żeby mi nie zaży... Ja wtedy tak, Maja Staśko, jak możesz próbować? Wy tak, ale jest jabłuszko, <laughs> czy nie zdrowo.
Przeglądając internet trafiłem na ciekawy artykuł, z którego wynika, że od nowego roku nastąpią zmiany w prawie, które zakażą influencerom reklamy specjalistycznych sprzętów medycznych.
O M G, stinky cheese, yikes.
Brzmi to tajemniczo, ale kryje się pod tym zakaz promocji na przykład zabiegów opartych na kwasie hialuronowym, czyli między innymi powiększania ust.
A to słyszałem. Słyszałem to, ale kurwa, czy to jest dobre, tak szczerze? Nie wiem. W sensie jakby, no kurwa, jak ktoś chce se zrobić, to jak ma wiedzieć, kurwa, gdzie, gdzie jest jakiś dobry salon, kurwa, tak szczerze?
Jak przypomina prawo kropka p l, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego wejdą w życie przepisy, które
Bo jak ktoś chce se zrobić, to kurwa, no i tak by chciał to, i tak se chce zrobić, wiesz, o co chodzi?
Tak więc jeśli jakiś influ planował tego typu współpracę, to lepiej się pośpieszyć, bo od nowego roku mogą być z tym problemy. Patrząc pod kątem samej reklamy, uważam, że to dobry ruch, który zatrzyma falę promocji tego typu zabiegów. I na koniec taki
Nie wiem, ja uważam, że te kurwa, że zakazywanie reklamy tych estetycznych, to nie wiem, czy to jest spoko. W sensie, i tak jak ktoś chce sobie zrobić, to zrobi, a teraz mam wrażenie, że jak ktoś będzie chciał sobie zrobić, i to sobie zrobi jeszcze większą krzywdę, kurwa, bo będzie szukał na własną kieszeń yy, i jakby nie będzie, no nie wiem, tak dziwnie trochę. Jak ktoś chce sobie zrobić, kurwa, coś z ciałem, to niech se zrobi, tylko kwestia jest teraz taka, że po prostu, no, będą ludzie, kurwa, może brali jakieś takie, nie wiem, chujowe te, yy, jak to się nazywa, yy, chujowe salony niesprawdzone, nie? No niby tak, ale było dużo dwunastolatek, co chciały usta powiększać przez Wersow. A czy Wersow reklamowała, yy, reklamowała ten? Yy, klinikę? Czy po prostu powiedziała, że se zrobiła? No to co, kurwa, Wersow, co, co ona nie może se ust powiększyć, bo kurwa dzieciaki sobie to chciały powiększyć? Bez sensu.